Były prezydent Polski, Andrzej Duda, objął nowe stanowisko po zakończeniu swojej kadencji. Został członkiem Rady Nadzorczej polskiego fintechu Zen kropka com. Informację tę potwierdził w rozmowie z Pulsem Biznesu. Zen kropka com, często nazywany polskim Revolutem, to firma technologiczno-finansowa założona w dwa tysiące osiemnastym roku, która oferuje między innymi karty płatnicze, konta wielowalutowe i płatności internetowe. Działa w blisko trzydziestu krajach, a jej sponsorem jest między innymi Kanał Zero. Głównym zadaniem Andrzeja Dudy będzie wspieranie międzynarodowej ekspansji firmy, zwłaszcza na rynkach azjatyckich i bliskowschodnich. Jego rola ma mieć charakter doradczy i apolityczny, a on sam ma wykorzystać swoje międzynarodowe doświadczenie do wspierania dialogu z regulatorami i partnerami strategicznymi. Były prezydent w wywiadzie stwierdził, że chce wspierać odpowiedzialną i bezpieczną ekspansję firmy. Podkreślił również, że przyjął na siebie współodpowiedzialność za nadzór nad bezpieczeństwem konsumentów i będzie zachęcał zarząd do tworzenia rozwiązań przyjaznych nie tylko dla młodych, ale także dla jego pokolenia.